O poranku grała kapela Józefa Kabały z Brzozowej w gminie Tarłów. Tradycyjnie przypominamy o muzyce ludowej płynącej przez całą dobę ze strony folkradio kropka p l, także na urządzeniach mobilnych, między innymi telefonach. Mogą jej też słuchać posiadacze cyfrowych odbiorników z D A B plus. Tej audycji możesz wysłuchać o godzinie ósmej ze strony folkradio kropka p l.
Co za hałas, co za krzyki, przyjechały scyzoryki. Będą śpiewać, będą grać, żeby ludziom radość dać.
Radio Kielce skoro świt, tak na powitanie, kłania się słuchaczom swym świętokrzyskim graniem. Po naszemu od Łysicy bliżej serca dla was gra i każdemu, kto nas słyszy, szczęśliwego życzy dnia. Z Radiem Kielce.
Autopromocja.
Zapraszamy na koncert Folk Radio. Dawne wesele na świętokrzyskiej wsi. Tradycyjne obrzędy i zwyczaje w wykonaniu zespołu pieśni i tańca Sorbin. Niedziela dwudziestego trzeciego stycznia o godzinie osiemnastej. Tylko na folk radio kropka p l.
Autopromocja.
Jest szósta.
Wyższe czynsze dzierżawne dla kieleckich przedsiębiorców. Zagrożenia ze strony Rosji głównym tematem rozmów prezydentów Polski i Ukrainy.
Wiadomości Radia Kielce, Ewa Golińska.
Kieleccy przedsiębiorcy w tym roku będą musieli zapłacić większe
Tu Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.